Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku osiemset dwudziestym siódmym Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na sobotę, siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, Dziedzictwo odcinek osiemset dwadzieścia siedem. Co się wydarzy? Yaman nie ma zamiaru pozwolić Nanie odejść. Postanawia lecieć do Gruzji. W ostatniej chwili jednak zakochani spotykają się w domu Welego. Stamtąd Yaman zabiera Nanę nad morze, gdzie w promieniach zachodzącego słońca prosi ją o rękę. Kobieta z radością przyjmuje oświadczyny. Aize ma koszmary, w których Ferit porywa Dogę, po czym oboje potępiają ją za ukrywanie prawdy. Przerażona potencjalnymi konsekwencjami postanawia nigdy nie wyjawiać Feritowi, że jest ojcem Dogi. Neze nie potrafi pogodzić się z faktem, że Folken kocha inną. Mimo to idzie na spotkanie z ukochanym, choć wie, że ten chce jej przedstawić swoją nową wybrankę. Nie posiada się z radości, gdy dowiaduje się, że to w niej jest zakochany Folken. Dziedzictwo odcinek osiemset dwadzieścia siedem. Nowy, osiemset dwudziesty siódmy odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w sobotę, siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Serial można również oglądać na platformie T V P V O D. O czym jest Dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatni